14 zeta. Tyle potrzebujesz, żeby zrobić obiad dla czterech osób. Chodź ze mną na zakupy, a zobaczysz, że zostanie Ci jeszcze reszta.
Kup dwie paczki kotletów sojowych i ziemniaki, tu prawie 1,5 kilo.
Teraz do kolejnego marketu po resztę składników.
Te piękne rzodkiewki, przyprawa kebab gyros i mały jogurt naturalny.
Zakupy w domu. A paragony z dwóch marketów na końcu filmiku.
Oba opakowania kotletów sojowych przerzuć do michy, następnie zalej wrzątkiem, tak żeby były przykryte wodą. Odstaw na 15 minut. Gdy zmiękną, dokładnie je odsącz, a następnie pokrój w paski. Z powrotem przerzuć do miski i dokładnie wymieszaj z przyprawą. Przyprawy wsyp według swojego gustu. I takie cudo przesyp na blachę i do piekarnika
200 stopni termoobieg 15 minut.
Ziemniory obierz i ugotuj.
Gotuj 10-15 minut od zagotowania się wody.
Pokrój na blachę i do piekarnika razem z kotletami. Rzodkiewki umyj i pokrój. Pokrój dokładnie tak, jak ty lubisz. Do michy i dorzuć do nich pokrojone liście rzodkiewek. Zero waste. Liście przerzuć do rzodkiewek, do tego pół opakowania jogurtu i sól. Dokładnie wymieszaj. A z reszty składników zrobię na świeżo surówkę, gdy reszta ekipy wróci do domu.
Spójrz, jak pięknie to wygląda. Efekt końcowy, pysznie i kolorowo. Dla reszty ekipy standardowo paragony 13,58 za obiad dla czterech osób.
Ogranicza Cię brak piekarnika? Wszystko zrób na patelni. Pamiętaj, że piekarniki mogą różnić się parametrami, więc czas pieczenia może ulec zmianie.